Dzień dobry, witam wszystkich. Ała, się walnąłem w łokcia. Rip łokieć, proszę w komentarzu. Ała, ale się dupłem. Dobra. Witam wszystkich serdecznie, moi drodzy, w kolejnej mapeczce od widza ljaypl z tej strony. Zostaw łapeczkę w górę dla mojego bolącego łokcia, subskrypcję i tak dalej, wiadomo, normalnie. I teraz lecimy z mapencją. Mam jakiegoś pół bloka w ekwipunku, nie wiem po co w ogóle, ale okej. Regulamin. Chyba czat mam włączony, dobra. Nic ty graj na Game Mode 0, przechodź poziomy po kolei. Dobrze, wiem, to jakby jest standard, także spoko. Mapa by Mr. Cox VP. Dzień dobry. I tu mam jeszcze info. Siemanko ljay, witam cię na mojej pierwszej mapie. Za błędy... nie, przepraszam, na której znajdziesz sporo poziomów do przejścia. Za błędy przepraszam, to moja pierwsza mapa, jaka kiedykolwiek budowałem. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Mapę budowałem przez 3 dni. Mapa była sprawdzana, wszystkie poziomy są do przejścia. Okej. <laughs> Ja wam ufam, to nie tak, że wam nie ufam. Ale poziomów, o mój Boże! No dobra. Skrzynka na śmieci, tak? Dobra, no to pierwszy poziom. Wow, pierwszy poziom, nie parkour? Parkour jest dopiero na czwartym. Szanuję, szanuję. Uuu. Nie, no fajnie zrobione, podoba mi się. Dobrze, to odpukać, żeby kuźwa nie było, to mogą być zadatki na dobrą mapę, ok? Bo ostatnie to mi się trafiały jakieś takie, no pół na pół, niby się zaczynają fajnie, a potem nagle jest do dupy, panie. No i weź tu żyj, i weź tu nagrywaj mapki. Dobra, nie widzę tutaj guziora nigdzie. Na suficie nie widzę, na ścianach nie widzę, w tych lukach nie widzę. No pod wodą raczej go nie będzie. Raczej na pewno. O, to tu! Dobra, mamy to. Poziom drugi. Poziom drugi, fajny baton. Na zawsze trzeba zamykać drzwi, bo za drzwiami też może być guzik, pamiętajcie. Takie rzeczy, dobra. Tutaj widzę jakieś pół bloki na drzewach. Nie wiem dlaczego. Tutaj mamy tylko zabudowane. Tam jest command block. Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Tylko jak mam się tam dostać? Jak mam się tam dostać? Tak na górę się tak zastanawiam w sumie, bo tu mogę sobie to rozwalić i wtedy wskoczę, nie? Bo jakbym tego nie rozwalił, to tutaj nie jestem w stanie wskoczyć. Więc autor! A, drabinka na dół! Znaczy na górę. Więc ljay dzbanił, no to nic nowego. Dobra, poziom trzeci. Na razie fajnie jest zrobione, tylko ljay po prostu dzbani, ale to nie jest nic nadzwyczajnego, moi drodzy. Jest! Znalazłem! Gratulacje! Dobrze. No to mamy guzik w takim razie do poziomu numer 2. I déjà vu, moi drodzy. Dobrze, dobrze. Zaczyna się bardzo fajnie. Jak spadniesz, to kill. No problemu. Wow.
No to co? Déjà vu, na ma ma ra da ta ra ta, jadę sobie tu po tej ścieżce, hu, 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 hu. Ale fajnie jest, kurczę, bo tu mało dziur jest i w sumie raczej nie wypadnę, bo ta łódka jest trochę szersza. Wow. O, ale tu już mogę trochę spać. O, tu już na pewno mogę spać. Tu już nie ma zabawy. To już nie przelewki, panie. To już można spać. To już się trzeba tutaj pilnować. Tu nie można podejść do tego lekceważąco, panie, bo jest niebezpiecznie. Jak spadniesz, to trzeba zaczynać od początku. Chociaż w sumie ja déjà vu lubię, więc tragedii by nie było, żebym zaczął sobie od początku. Na spokojnie, dam radę, nie bójta się. Nie bójta się, jaj da radę. Hehehehe. Jestem! Ej, no fajnie, fajnie, że takie dłuższe to déjà vu. Podoba mi się, bo te déjà vu to nie jest takie krótkie robicie, że masakra. Dobra, gratulacjon i teraz poziom trzeci. Gravity. Gravity, moi drodzy. Ua, nic nie widzę. A, czekaj, bo ja mam render distance 4, bo jakiś kuźwa... Bo jakiś luj mnie powiedział, że mamy grać na render distance 4. Kto gra na render distance 4? No może by tam grać, ale ja nie gram. Kuźwa, tu jest jedna kratka wody. Ja la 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 la, woda! Nie, czekaj, ale ja wiem, o co chodzi. To jest easy skok, tylko he. Nie, kurde. Prawie mi się udało, dobra, jeszcze raz. He. I ja. Kurde, no traf w tą jedną kratkę, no come on. No nie mogę trafić, to cały czas jakoś za daleko lecę. Co jest? Ja! No nie! Kurde! Lecę, lecę! No kurde, no! Jak trafić tą jedną kratkę wody? Ja! Jest! Jest! Wreszcie, o mój Boże, dobra, udało się. No to teraz najgorszy poziom i potem już z głowy. Znaczy potem już z górki. He, parkier, poziom pierwszy to raczej prosty, spoko, podoba mi się to. Poziom drugi widzę to już troszeczkę trudniejszy, już jakieś 180. To na najtrudniejszym będzie podwójna 180 jak nic. O! Bez spawn pointa, kurde, czy nie? O nie, tu już spawn pointy będą. Oj, będą. Oj, będą. Czekaj. Pojedyncza 180, dobra, ale skakanie po szkle to nie należy do najprostszych. Także ja se tutaj spawn pointuję i będziemy sobie lecieć. No widzicie? Kurde, i weź tu skocz normalnie na to. He! Dobra, jestem. Ha, la, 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 dobra. Teraz tutaj, tu raczej prosta 180. Nie, nie, wcale nie taka prosta, ljaj. Żeś zlekceważył i masz, kuźwa, nie? No ty, co jest?
Jest jakoś dziwnie wystające? Nie. Ha! Dobra, jestem. A nie, tu jest spawn point, dobra. Heps! Mam spawn pointa. To jest pojedyncza czy podwójna? Nie, to jest podwójna, o mój Boże, dobra. To ja sobie tu spawn pointa dam i spróbuję parę razy, bo coś czuję, że raczej będzie to trudne trochę, jak to podwójna 180. Kurde, hamuje mnie tam coś, blok. Bloku, spadaj! O, dobrze było. Ty, a tam z drugiej strony jest drabinka. What? O! To tak. Ty, w ogóle przeskoczyłem. W sensie, to bym nie przeskoczył, gdyby nie drabinka pewnie, ale przeskoczyłem. Dobra, uwaga. I ja... Nie. Chciałem tak za jednym razem, no. Dawaj, za jednym razem. Za jednym razem, moi drodzy. Ja... Kurwa, nie, to się nie da, to się nie da. To jest zbyt, zbyt trudne. He. He. E. E. Dobra, jestem. Spawn point. Tu mam sufit, tak. A, no i się nie udało. No ten parkier to jest trudne. Ty czekaj, bo tu się tak trzeba, tak... He, no tak trzeba wskoczyć na to szkło, ale no zrozumiesz, o co chodzi. No byłem, stałem. Dlaczego jak stoję na tym, to zlatuję z tego? Przecież nie powinienem z tego zlatywać. No kurde. Ile ja się będę razy killnął? No nie, nie, killaj się. Dobra, spacja muszę rozgrzać. Ha, o, widzisz? Rozgrzana spacja yellow i można wtedy grać. O, czekaj, nie wyszło. Proszę, spawn point, działaj. Dobrze. Hop, hop, hop. Ua, kurde, ty chamie. Miałeś stać na tym szkle. Stój na tym szkle. Stój. Stój. Dobrze. O, tu czekaj, ja tu se stanę w razie czego. A! Dobrze. Ha. Ja. No ty chamie, bydlaku, ty. Nie. Ja. Tak. Mamy to. Dobrze, elegancko. Teraz poziom piąty. Elytra, let's go. Kuźwa, myślałem, że stąd nie wyjdę. Dobra. Daj elytrę. Pyk. Poziom pierwszy. Ła. Ui. Co teraz? Muszę się killnąć, nie? Ciekawe, czy mam trzymanie itemów po śmierci. Ej, bo tu mam spawn point. Ja tak się nie bawię. Bez takich mnie tu. Ja to już przeszedłem. Nie chcę kolejnego guzika. Panie kochany. Dobra, tu se spawn pointa zrobię najpierw, a potem se zrobię w sumie tutaj spawn pointa, nie? Albo czekaj, nie. Bo ten spawn point chyba nie zadziałał. Czy ja go nacisnąłem w ogóle? A, no nie nacisnąłem go, dobra. Ała, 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 ale gdzie ja lecę? Czekaj, bo ja to źle... Kuźwa, spawn pointa sobie dałem.
Przepraszam. Tak to jest jak chcę. Uje, game mode. Czekaj, bo tu z capslockiem, panie. Z capslockiem to nie. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Ja dam radę, spokojnie, tylko no, rozumiesz. To trzeba po prostu zrobić dobrze. Jeszcze raz. Tutaj, game mode 0. Spawn point. W sumie jeszcze raz sam sobie spawn pointa ustawię i lecimy. Rym, cym, cym, spokojnie, uspokójmy. Dobra, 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 trochę tam nacisnąłem na coś, ale nieważne. Dobra, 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 dobra. Jest! Teraz się udało, elegancko. Pyk, poziom 2. Ua. Ua, ła, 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 dobra, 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 jestem, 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 uderzyłem się o ścianę, ale jestem, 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 jestem. Tak, nawet wylądowałem, tutaj nie potrzebowałem drabinki. Poziom trzeci, o mój Boże! Ha, lo, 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 lo. Fajnie zrobione te poziomy, muszę przyznać, są normalnie tak o. Gratulacjon i super, i lecimy do szóstego. Ruben, mam nadzieję, że nic nie pominę. Jak pominę, to przepraszam. Ruben, dawaj Rubena. Chodź, Ruben. Ruben! My friendo. Pork chopo, znaczy w sumie nie, w sumie jesteś tylko my friendo. Spokojnie, jakby wcale nie, spokojnie, nic się nie dzieje, chodź, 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 tu, tu, tu stań, tu, tu, tu stań, tu, tu stań, tu, no stań tu. Jej, dobrze o to chodziło. No to teraz, czekaj, szósty był, siódmy, strzelnica. Alright, no to strzelamy i... Oj, trochę wyżej. Dobra. Wyżej, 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 wyżej. Dobrze, bo już w takie ultra dźwięki wchodziłem, że ja pierdzielę. Ej, tam jest 4 guziki, nie podoba mi się. A nie, bo tam jest jeden taki ustawiony gdzie indziej. Dobra, czekaj. Ryp, cyp, cyp, ryp, cyp, cyp. Ryp, cyp, ryp, cyp, cyp, cyp. Ryp, cyp, ryp, cyp, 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 cyp. Kurde, daleko. Dam radę, no nie takie strzelanie się robiło. Miałem o wiele gorsze nieraz strzelania na tych mapach, także nie jest źle, moi drodzy, nie jest źle. Numer 8 w takim razie labirynt. O mój Boże, nie, to jest najgorszy poziom. Jakby to... Parkour to był tylko taki, wiesz, rozgrzewka. Labirynty są najgorsze. Szczególnie, że tu skakać nie mogę, chociaż dzięki temu mogę przyspieszyć sobie, co prawda, na prostej. Niby spoko, nie? Ale tam jakaś krowa jest w ogóle, lol. Krowo! Pomóż mi! Jak się stąd wydostać? Czy ja wracam na start? Nie wiem. Nie wiem nic. Nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, co robię. Halo? Suche usta mam w ogóle.
Nie powinienem oblizywać, wiem. Ale tak to już jest. Czekaj, może bardziej w tamtą stronę pójdę. Tu, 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 tu. Ty, kurde mendo jedna, tu nie? Halo, gdzie? Where is my meta? Się pytam się. Ja potrzebuję mety. Tam jest ta krowa. Czy ja do tej krowy mam iść? Ty, a co jeżeli ta krowa to jest meta? Czy u ciebie jest meta, krowo? Ja nie wiem, ja tylko stoję sobie normalnie w labiryncie, rozumiesz? Bo nie wiem, gdzie już byłem, gdzie nie byłem. Jest! Jest! Udało się! Tak jest! Dobrze! No to się cieszę. No to poziom 9 quizy. Jej! Spawn poincik, dobra. 2 plus 2 to 4. Kola metalowa, konstrukcja, żółty kolor to... Traktor? Nie rozumiem tego pytania w ogóle. Niemiecki radiowóz? Nowojorska... Aha, okej, dobra. Stolica Hiszpanii to... Nie pytajcie mnie o geografię, kuźwa, nie umiem geografii. Barcelona. Madryt. Chciałem już Warszawę dać. Z czego może wypaść krzemień? Z żwiru. Kiedy został wprowadzony barrier block? Nie mam bladego pojęcia. 1.8. Ile mobów występuje w endzie? Endermany, smok i ten, no to 3. W której wersji dano tłoki? 1, nie, 1.7, 1.7, 1.7, dobrze. Jak zmienić muszrą w krowę? Ostrzyc ją. Co ile minut kurczak znosi jajko? 5-10? Aha, jednak, ale to strzelałem w sumie, to nieważne. <laughs> Quizy teraz. Mechanizmy, moi drodzy. O kurde. O kurde. Dobra, co ja mam tu? Czekaj, co? Czy to jest lustrzane odbicie mechanizmu, który mam zrobić, czy o co chodzi? Bo tak trochę nie rozumiem. Poczekaj, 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 poczekaj. Znaczy tu widzę, że mogę dać redstone'a. Tu mogę dać repeater do bloku, to na pewno. Jakby... Po co mi jest tamto, się zastanawiam. To ma mi pomóc, czy... Aha, bo to musi się wszystko ten, żeby spadł piasek. Dobra, ale no, okej, poczekaj. To tak. Tylko tu jeszcze mam jeszcze tylko pistona i mam redstone block. To mi może jakoś podpowiedzieć w sumie, nie? Dobra, do tego bloku też widzę, że idzie repeater, tu idzie tak.
O kurde, powiem szczerze, nie ogarniam do końca, jak to powinno być. W sensie, bo to jest to, co jest tutaj, a to jest to, co jest... Nie, to jest inny mechanizm będzie później chyba, tak? Nie. Nie rozumiem. W sensie tego drugiego nie rozumiem. Dobra, dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tutaj, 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 bo to musi być tak. Tutaj jest w ogóle blok redstone'a, który nie wiadomo po ciul jest. A nie, już wiem, po co jest. Tylko że w sumie wystarczy tak zrobić. A nie, trzeba go przesunąć, żeby on dał energię. Dobła, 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 dobła. Tu chyba będzie wtedy ok, no bo to przesunie energię i to da... Wyłączy to, nie? Tak mi się wydaje. Tylko po co jest to wszystko? Nie wiem. Bo tu mam jeszcze... Ty, a co jeżeli ja będę potrzebował... Poczekaj, bo ja tu mam pistona i piasek w ogóle. I tego to już nie wiem, dlaczego ja to mam mieć. No bo w sumie mogę zrobić tak. Tam chodziło, żeby zrobić to tak, jak autor chyba chciał, albo coś takiego, że miałem całe zbudować po prostu. Ale ja to ominąłem, bo jestem dobry w mechanizmach. Tak jest. Dobra. Bungee, co? O kurde. Nie. Pęk. O to chodziło? Okej. Ciekawy poziom. Podobał mi się jak najbardziej. Taki prosty. Okej. I koniec. Mam nadzieję, że się podobało. I TNT mamy normalnie, rozumiesz, tutaj możemy sobie wysadzić. Kurczę, fajna mapeczka. Dobra, teraz mogę śmiało powiedzieć, że fajna mapeczka, dobrze zrobiona, kurczę, dopracowana, sprawdzona, kurczę, dużo poziomów, fajnie to wszystko trwało, naprawdę, no cieszę się, że wreszcie trafiłem na taką mapeczkę, naprawdę niesamowicie. Co to jest w ogóle? O mój Boże. Co to jest? Co to za stwór w ogóle? <laughs> Dobra, także moi drodzy, tutaj sobie kończymy odcineczek. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie, życzę wam wszystkim miłego dzionka i kończymy sobie właśnie ten odcineczek z mapeczki od widza. Normalnie tutaj w tym momencie taką. Do następnego, trzymajcie się i pa pa!